Siemaneczko, z tej strony Kitiana, a dzisiaj y, gramy w Blockstar Planet. Niestety głos mi się nie nagrał i jakby y, dzisiaj jest ze mną y, Różowa Laska y, trzy. Y, serdecznie pozdrawiam, jakby sorry, że mi się nie nagrał, nie wiem dlaczego w ogóle. I no, tutaj sobie budujemy i tam gadamy. Jakby gadamy na czacie oczywiście. Ym, I my tam nie umiemy się y, zdecydować, więc się pytam, i co dalej? Ym, ona sobie myśli, bo nie wie, co by mogło być. I y, ja se latam koło niej i ona zaczęła stawiać lizaki. A ja tam y, wchodzę w ten, nagle wychodzę. Y, I przez przypadek kliknęłam y, łatwy, zaawansowany i tak sobie przechodzę. Choć mi się to znudziło i kliknęłam zaawansowany. Tutaj sobie piszę i y, stawiam. Ja teraz szukam jakiejś panoramy ładnej. Mm, I y, ona tam... A ja teraz szukam jakiejś fajnej ten. Znalazłam bałwana i stawiam tylko jednego, a resztę przez przypadek ustawiłam i musieliśmy to wszystko mazać. Tu zmieniamy teraz kolor, ale mi coś nie wyszło i teraz muszę znowu zmienić kolor. Zrobiłam kolor taki niebiesko-różowy. Serdecznie zapraszam na ten parkour. I no. Tu niszczymy, bo nam się nie wyszło. Yy. I zniszczyłam jeden prezent, bo się już zepsuł. Stawiam jeszcze raz bałwana i, ym, i e, potem znalazłam takie fajne kubeczki. Tu przez przypadek jej postawiłam i musieliśmy wszystko mazać. Ym, no bo przez przypadek nam się, mi się źle postawiło i to wszystko musieliśmy potem mazać. Ale jak zmazaliśmy, to już zepsuliśmy całą ścianę i tu właśnie marzymy tą ścianę. Teraz ym, zepsułam przez przypadek tamty, więc robię obgryzione lizaki. Tu zrobiła ym, dwu taką ścianę, a ja tu dalej robię po prostu te kubki.
Tutaj patrzyłam, czy da się oszukać, ale się nie dało. Tu przez przypadek tam postawiłam, a nie chciałam. I teraz będę mazać. I no. Teraz szukam jakiejś ładnej ściany świątecznej. I jak już wybrałam, to ją po prostu postawiłam. Wybrałam taką z takim ludkiem i lizakiem. Tutaj marzę, bo za duża mi się zrobiła i trochę zepsułam, ale no cóż, i tak dobrze zmazałam. Tutaj daję swoje zwierzaczki, żeby sobie tu były i tu patrzę, czy jest jeszcze coś ciekawego do postawienia. Coś tam wybrałam, ale jednak stwierdziłam, że nie chcę. I no, tu się żegnamy. Tak prawie, bo tu pozdrawiam mamę, jej i całą rodzinę. Więc pa! Tu macie laga, że nie mogłam na ścianę skoczyć. iks de.